Znam czy coś na tym, coś powinno być lepiej, mówi. Ja mówię, to się żartuję, mówi, zobaczy.
No.
Później jak wyszło, to...
Elegancko to. Fajny sprzęt to jest.
Ale jak kupiłem, to zaraz o połowę wnet podrożało to mi.
Tak?
No.
Może już, wiesz, rynek się po prostu na to zrobił, jak ludzie poznali to.
No.
Taki sprzęt. Bo naprawdę superancko jest. Widać, że to po prostu robi robotę, nie?
Robi robotę, tak jest.
No. Po prostu jak sprzęt czarodziejski jakiś.
Kubek Aladyna.
No, normalnie lampa Aladyna, która robi cud. Ze starego Opla robi nowy.
Leczy lampę, nie? A lampy dużo mówią, nie?
No. Pa, teraz będę mógł licznik cofnąć. <laughs>
<laughs> Połowę.
No. Wiesz, to nie są jakieś tam depo. Są oryginały. Hella. A wyglądają po takim zabiegu jak nówki.
Jak nówki. Niczym nie dociął.
No. Na filmiku to zajebiście wygląda.
Możesz się udostępniać na Facebooku.
Ja to na YouTube chyba wstawię, wiesz? To jest taki... Jak ktoś będzie pytał, zobaczy filmik,
Zawsze można powiedzieć.
to powiem, że tu i tu jest gość, który ma takie rzeczy. Bo super sprzęt.